Harry Potter i kamień filozoficzny. Gra, którą zapewne kojarzycie ze zbieraniem fasolek, spamowaniem flipendo i piękną, ikoniczną, kanciastą grafiką.
Cholipka!
Dziś sprawdzimy sobie, czy da się przejść tego klasyka zupełnie bez walki. Obstawiam, że ta stara, prawie tak jak ja pozycja, może być dużym wyzwaniem. Dlatego za każdym razem, kiedy nie będziemy w stanie przejść jakiegoś etapu z gry bez walki, będę konsumował ohydną fasolę. Więc zapraszam na magiczną przygodę. Nasze pierwsze podrygi w magicznej szkole rozpoczynamy od treningu personalnego z rudziakami. Podciągnięcia, skok w dal, stuwa na ławie, nic szczególnego. Ale podczas wyskoków natknęliśmy się na pewnego osobnika. W tym momencie nie wiedziałem jeszcze, jak mocno będzie dziś w mnie ten dziad. Zresztą sami się o tym przekonacie. Następnie udałem się na naukę pierwszego zaklęcia. Po drodze do sali spotkałem Malfoya, który jak zwykle szukał zaczepki.
Harry Pota, ja jestem Draco Malfoy, pragnę cię.
Nieważne, chodźmy czarować. Pierwsze zaklęcie, czyli machanie kijem poszło nam bardzo dobrze.
Flipendo!
Profesor Quirrell dał nam trochę punkciaków do naszego domu. Później przeszliśmy do części praktycznej. Turlaliśmy beczkę, otwieraliśmy wrota, przesuwaliśmy kloce, trochę poskakaliśmy i na końcu profesorek zamknął nas w pokoju z gnomami. Nie, dlaczego taki brzydki challenge? Ty kasztanie, ty. Chwila, jak ja mogę się z nimi rozprawić? O, a poczekajcie, a jak mnie ogołocą z fasolek? Już poświęcimy te fasole. One jedzą te fasolki, tak? Ogołoćcie mnie. Może zaliczą nam po prostu za 0 punktów dla Gryffindoru. Nic to nie dało. Próbujmy może całkowicie się wywrócić. A no niech mnie rozje... Zobaczymy. Chociaż przypuszczam, że będzie trzeba od nowa. Chłopaki, no ja nic do was nie mam. Chłopaki, możecie być sigiemkami i mnie zostawić. Halo. Panowie, dogadajmy się. O. Zobaczmy tak, czy można do komina ich jakoś zwabić? O nie, to nic nie da. Czekaj, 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 odsuń się. Aha, ale to tylko fasolki. Teoretycznie jak nie zabijam, no ale wiecie, no mieliśmy być pacyfistycznie, więc jeżeli się nie da, to ja muszę ich delikatnie szturchnąć i wdupcam chyba fasole, no. I tak też zrobiłem. Ustaw się tak, żeby... Ty, bo zaraz nie będę miał ani fasol, ani tych kasztanów. Przepraszam, ja naprawdę nie nie. Musiałem, ten mi kazał. Złoczyńca, sami wiecie kto. Przez niego muszę jeść fasole. Trzymajcie się, chłopaki. Jak coś, to do was przyjdę, tu przyniosę wam trochę fasolek. Na razie. No i co, dopiero zaczynamy, już wjeżdża fasola. Kurde, mam nadzieję, że dalej będzie lepiej. Losujmy więc. Nie wygląda to zbyt smakowicie, ale sprawdźmy to. Także co? Smacznej fasoli, jeść mu goli. Na pewno nie jest dobra.
<coughs> Ale jest to przeżycia. Także pierwsza za nami. Z gorzkim posmakiem przegranej ruszam dalej na lekcję latania po mieście z tematem. Znaczy na miotle. A może nie? Psst, mordzia, mordzia, tylko 25 fasolek. Zobacz, prosto od pani Sprut. Jakie mało, mordzia, to jest dobrze zbite. Wariacie, bierz tam i nie pierdziel. Gratis? Gratisie to możesz więcej zapłacić. Magiczny bakłażan. Magiczny bakłażan z dopalaczami od Hagrida. Zapraszam. Na szczęście z lataniem na miotle nie poszło mi lepiej. Wow, wow, wow! To jest, ja cię kręca! Wow! Jakiegoś speed-upa załączyliśmy. Pa, jeszcze się kółka nie tego. Pa, się kółka nie odpaliły, a my już żeśmy w nich byli. Yo! Uuu.
Watch yourself, Mr. Potter.
A, poczekaj, bo dopóki ja nie przelecę wszystkich, to nie pojawią mi się nowe. Najlepiej byłoby wszystkie to pokazać cwaniaczkom, jak się hula.
Let's add a bit of height.
A jak do góry? To tak wolno do góry się wznosi. Nura, nura. Dobra, oj! Zawrotka, w górę. Zaliczyło? Zaliczyło. Dół, dół, dół. Oj, perfekcją. Ile mamy? Połowę mamy. Co jest? Zbagowało się. Kurwa, nie otworzyło mi tych kulek. Jak ja miałem to przejść? Oszustka. Nurkuj.
Watch yourself, Mr. Potter.
Jak tu nurkować? Chyba że one się otwierają. Ta, poczekaj, bo one się otwierają dopiero przy następnym. Ale on się do góry w ogóle nie wznosi. Dobra, może mi dadzą tam z 5 punktów i się rozejdziemy. O, 10 punktów.
I shall award 10 house points for your efforts.
No nie jest źle. Przynajmniej nikomu krzywdy nie zrobiliśmy. To się liczy, tak? Przyszła pora na Alohomora, czyli szybkie korepetycje otwierania kłódek z Hermioną. Dobrze, zobaczmy. Kaskader pierwszy. Wow, karciocha! Darmowa karciocha, poczekaj.
Try the bookcase.
Nie podpowiadaj mi. Znowu jakiś siwus, jakiś dziad leśny. Później zobaczymy te karty, kto tam się trafił. Dalej też było tylko otwieranie, więc myślę, że możemy sobie to darować. Następne lekcje to nauka Wingardium Leviosa.
Leviosa, a nie Leviosa.
Nikt cię nie pytał o zdanie, wredna szlamo.
Trochę pomachałem różdżką i dziadek Minimajka zaprosił nas na trening personalny. Dobra, poczekaj. Aha, to tak działało, dobra. Yo, yo, yo. O nie! Ale dobra, teraz plus jest taki, że mogę przed nimi uciekać, bo mam otwartą przestrzeń i nie, moim zadaniem nie jest rozdupcenie ich. Wow, tu też jest trochę tego. Dwa garncuchy. Pełne fasolowej. Pokaż to. Fasola po bretońsku. Teraz tak. Gdzie my z tym jedziemy? A, poczekaj, tu jeszcze te są klocki. O nie! No i czemu jak jest cutscenka, to one mogą biegać, a ja nie. A, wait, to na bok. Zostaw to! Ej, co? <laughs> Co to było? Aha, teraz te nam się odblokowały. Teoretycznie mógłbym go zgnieść tym, ale to dalej jest niesympatyczny ruch, tak? Dobrze.
Dobra. Jest okej. Szybki parkour po murach zamku i challenge'yk cyknięty. A dalej mamy... O nie, o nie! Pamiętacie tego pana? No. To jesteśmy zamknięci w klatce i bez walki nie ruszymy nawet o jeden ruszt dalej. Przecież ja tych fasolek dzisiaj to będę żarł i żarł. Oczywiście standardowo się podłożę, zobaczymy. Ale nic więcej to nie wykombinuję, żadnej alohomory, nic tu się nie da. Dla was w sumie lepiej, że będę kolejny raz atakował, bo zobaczycie sobie cierpienie na kamerze. A coś nie trafia. Ej, ale ja go w sumie... Dostał w ogóle coś ode mnie? Te czary tak leciały? Chyba życie mu odeszło, ale chyba nie czuję się zbytnio poturbowany po tym zagraniu. Co ja sobie myślałem z tym challenge'em? Chociaż wy też na niego głosowaliście. Zresztą, zjedzmy sobie pyszną fasolkę. O, teraz jakaś taka przezroczysta, biała, coś takiego. Dobra, nie przedłużajmy. O, mięta. Zajebiście. Jadą. Pojedzone, to ruszamy dalej. I tutaj również zapowiada się niesamowicie ciekawie. Malfoy wyzywa nas na cukierkowy pojedynek. Ja nie będę tego rzucał, bo nie mogę mu odjąć życia, ale już fasolkę jadłem kurde rundę temu. Próbowałem wielu rzeczy. Mi się wydaje, że to jest tak stara gra, że on się pomyli zaraz. A może w jednej linii będę... A nie, nie mogę podejść bliżej, ty. Aha, no to jest tak stara gra, że on lata w jednej linii, a ja nie mogę być z nim na równi. Chociaż, kurde, nie wiem. Byłem już naprawdę zrezygnowany. Próbuję O! Nie, kurde. Może mu się znudzi. Tu rzuć! O, o! O, o! Nie. Aż nagle pewna taktyka jakby oddała? A, nie dostał. Nie wiem, czy on dostanie. O, dostał! Uhuhu! Czekaj! Ja to zablokowałem chyba ten rzut jego. Tak, tak! Tak! Muszę blokować jego rzuty! Czekajcie, muszę być bardzo blisko. No! <laughs> Tak jest! Szczerze, nie sądziłem, że to jest w ogóle do ugrania. Tyle stresu nas spotkało, że z wielką przyjemnością pójdę pochillować na lekcję zielarstwa. Po drodze jeszcze tylko slalom między ślimakami, sympatyczny labirynt i jesteśmy na miejscu. Pani Sprut nauczyła nas nowego czaru, więc tradycyjnie lecimy na trening. Ty, jaka arena! Nie, nie, nie. A może ja się mogę poświęcić w jakiś sposób? O! I nie trzeba incendia. Własną piersią tu się poświęciłem. Nauczycielce chyba lekko przegrzało banie od ciągłego siedzenia w szklarni. Kolejna odklejtustka wypuściła gnomy. Poszły. Co ty żeś mi tutaj zwołała ich? Gnomiaków? Kurczę, i będą mi tu biegać. Ej, oddaj! Ej, czemu nie mogę... O nie gadaj, że ja muszę im... O nie! Robiłaś mnie! Lambadziaro, mam 50 fasolek! Nie, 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 poczekajcie, bo to jest bez sensu. Dlaczego na zajęciach z roślin ja mam gnomami się bawić? Dobra, spróbuję rozwalić te wszystkie krzaki. Łe? Nie wiem, czy będę miał tyle życia, żeby je rozwalić. Ej, zostaw mnie! To powinno być zaliczone, no te gnomy to naprawdę. Ja, no trudno.
Znowu biała? Czy jest szansa na miętę? O nie, to na pewno nie mięta. W kolejnej fazie treningowej musieliśmy usunąć pasożyta z drzewa. Latał tam jakiś chochlik, ale nie musieliśmy nic z nim robić. Wystarczyło go zignorować. Dalej nie kto inny jak gnomy, także miejmy to z głowy. Wygląda jak żygi, a smakuje jak żygi. Ostatni etap udało się przejść na szczęście bez bitki, trochę gimnastyki i kończymy te zdupcone zajęcia. Po wyjściu ze szklarni Malfoy po raz kolejny rzuca nam wyzwanie. Tym razem musimy odebrać mu przypominajkę Neville'a. Robimy to dla przyjaciela, więc jestem z tym jakby okej. W tym challenge'u nie powinienem sam szturchać przeciwnika, bo to w zasadzie dalej zalicza się do walki. Ale na szczęście Draco wpadł na nas ze 2-3 razy i sprawa sama się rozwiązała. W dalszej kolejności czeka nas przeprawa do Hagrida, trochę akrobatyki, ucieczek od walki jak skończony frajerzyna, coś tam jeszcze, teges szmeges i jesteśmy. Gejowy z Hogwartu wysyła nas popędy jakiegoś ognistego wiechcia. Szybko udało się je ogarnąć, wyjątkowo bez walki. Ta tajemna roślina była bardzo potrzebna Hagridowi. Jak widzicie, przyspieszyła poród nowego ziomala, a jest nim Norbi. Niewzruszony Harry leci czym prędzej na pierwszy mecz Quidditcha. Siema fiutki, przyszedłem was rozjechać.
To and try to put it through the hoops to score.
<laughs> Ale Sleepy Voice'a ma ten komentator. Kto dał taki głos do komentatora? O co tu chodzi? Gdzie jest Znicz?
What does see the snitch?
Gdzie jest Znicz? Where is Znicz?
Uncle Snitch!
A jest Znicz! Jest!
Potter's gaining.
Łap go!
I've never seen such flying.
Poszedł! Gdzie on jest? Widziałem go.
Look at those seekers go!
No, śmiałem!
Wonderful! Good catch!
Jest!
Potter has the snitch.
Jest!
Potter's done it!
Do nauczenia został nam tylko jeden czar, a mianowicie Lumos. Egzamin praktyczny był giga długi, nudny i żmudny. Nie będę wam pokazywał całości, bo nie było tu żadnej walki, ale pokażę wam jeden fragment, który w sumie był całkiem interesujący. Nie no ej, no halo, co się odwaliło? Czemu on tu nie chce skoczyć? Nie podnosi łap w ogóle. A może jak ja rozwaliłem te skrzynki, to te tekstury blokują? Bo tu się coś odkaszaniło w ogóle. Jeżeli gra nam faktycznie mogła się zgliczować, to ja zrobię tu pewną sztuczkę. <laughs> Po drodze nie mogło oczywiście zabraknąć naszego ulubieńca. Tutaj z wielką radością na mu ostro. To wiąże się niestety ze zjedzeniem fasoli. Bo tu mamy znowu biała, coś na te białe się wzięli. Ale może będzie znowu jakaś mięta. O k***wa, co to jest? Okrutne. O! Dobra, zjedzone. Czas na zajęcia z eliksirów, które przeprowadzi nie kto inny jak ksiądz wampir.
Patrzcie na ten ryj, jaki on jest straszny w ogóle.
Tutaj klasyk klasyków, czyli długa zręcznościowa przeprawa, w której też nie było żadnej bitki. Odstawmy nudę na bok. Zapraszam na batalię z trollem. Pierwszy segment to ucieczka. O, uciekamy bez bitki. Czemu tak dziwnie? Ale dobra, nie... Ej, What the, paczek i slalom. Ej, co jest? Co? Za fasolkami. No nie no. A później obrona Hermiony. Mówię obrona, dlatego że gra nie wymusza na nas ataków. Po prostu rozwalamy przedmioty w powietrzu. Jedna fasola się zachowała. Jedziesz, Ron! No jedziesz, rudzielcu, ty!
Flipendo!
Teraz go. No to jedź go.
Flipendo!
Już te kible mu się chyba powinny pokończyć. Ron, ileż można? Czy on się zbagował? Jak wszystko w tej grze? Dobra.
Hermione, are you all right?
Mamy to. Po ciężkim starciu przechodzimy na super, hiper, giga, czadowo nudny fragment. A mianowicie testy naszej peleryny niewidki. Trzeba było się wykazać tutaj dużą cierpliwością. O sprytem. I to tyle. Żadne pojedynki nie miały miejsca. Czas na akcję finałową. Zacznijmy od niesamowitego koncertu na fujarce. Naszym zadaniem będzie uśpić pieska, a każda jego głowa ma inną głębokość snu. W każdym razie my gramy, a pies śpi. Jest! Następnie podcinamy kończyny diabelskich sideł i przysiądziemy do szachowej partii.
Do be careful.
Aha, no to miał walczyć Rudy, a ja teraz będę... Ocie pani, to ja będę tylko uciekał. To został nam już tylko Voldemort. Także ostatnia fasola i zapraszam na finał. Dobrze, że to ostatnia, bo jeszcze poprzednia mnie trzyma. Zobacz, Coca-Cola będzie teraz. Nie, ale coś słodkiego. Gówno z cukrem.
Odpowiadając na pytanie, czy da się przejść Harry'ego Pottera bez walki?
Nie mam pojęcia.
Ale odświeżyliśmy sobie ten tytuł i tym samym kolejny challenge ląduje na koncie. Jeżeli chciałbyś zobaczyć podobne zmagania na żywo, to zapraszam cię na mojego Twitcha, a jak jesteś nowy, to zerknij sobie na poprzednie pozycje. Siemano, do następnego.